Na pomoc! Ratunku! Utoniemy albo nas pożrą! Szybciej! Zabiją nas! Są blisko! Szybciej!
A?
Szybciej!
<laughs> To miło, że przejąłeś wiosło. Brzeg jest tam, kapitanie.
Po, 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 potwory!
Jesteś bezpieczny. Ruszaj, kapitanie. No daj spokój. Spójrz, będziesz dobrym chłopcem, bo inaczej przyjdą po ciebie duchy morza.
Nie boję się! Będę walczył do ostatniego tchu i jeśli...
Tak, tak, nieważne. <laughs>
Hmm. Tu mieszka tajna. Pomożecie mi porwać drogą babcię, a potem wymienimy ją na Monasterio. To na pewno zakończy ich mały bunt.
Mm.
O!
Hmm. Nikt was do wioski nie zapraszał!
A? Odsuń się na bok, seniorito! Bierzcie tę staruchę!
A?
Co się dzieje?
O, gdybym wiedział, poszedłbym do artylerii. Co tu się dzieje?
Sierżancie, aresztujcie tę kobietę! To ich przywódca! Jest winna tak jak ci, którzy porwali kapitana!
Don Rodrigo, kapitana nie ma! A gdy kapitana nie ma, to ja wydaję rozkazy, dlatego rozkazuję... E...
Słuchaj uważnie, Garcia. Gdy wróci prawdziwy kapitan, będzie z tobą naprawdę bardzo źle.
Ja mogę wydać ten rozkaz, jeśli jesteś pewien, że tego chciałby kapitan.
O!
O, Zorro!
Będę kapitanem, bo prawdziwy jest blisko.
Brać go w tej chwili!
E, ja tu dowodzę! Bierzcie go w tej chwili! Atak! O! Gdzie on jest? A!
Jak nazywają się te kroki? Bolero? Fandango? Flamenco? A może to popularny w Madrycie taniec paso doble?
Ja! A! A?
Czemu nie zbudujecie portu gdzie indziej? Kapitan wróci do domu i wszyscy będą szczęśliwi.
Mm, nigdy!
A, ten krok jest oryginalny.
Mm?
O!
Trzeba wybić ci te wszystkie złe duchy z głowy, Don Rodrigo. Jest ich tak dużo.
O, o, o. Puśćcie mnie!
Pogadamy o tym z kapitanem. I tak będziemy niedaleko. <laughs> Ha!